Witam wszystkie panie bardzo serdecznie. Na sam początek chciałabym złożyć życzenia wszystkim paniom, przede wszystkim zdrowia, pomyślności i w życiu osobistym, i w życiu zawodowym. No i wszystkiego najlepszego, żeby się spełniły wszystkie marzenia i żeby ci panowie przez cały rok, nie tylko w tym jednym dniu, byli dla nas dobrzy, uprzejmi i żeby nas szanowali.
Pani sprzedawczyni już się do mnie uśmiecha przez ladę. Znam też dobrze konduktorkę, bo z nią nieraz jadę.
W szkole czeka uśmiech pani, mądrej i kochanej, a na przerwie gwar i śmiechy moich koleżanek.
Kole między dziećmi stoi i gromadę uśmiechniętą pyta, jakie dzisiaj święto. Zapamiętaj sobie, dzisiaj jest Dzień Kobiet. Zapamiętaj sobie, dzisiaj jest Dzień Kobiet. Siedem, pojechał na wojnę, został się jeden. 7 lat wojował, szabli nie wyjmował, szablę nagle biała, wojny nie widziała.
To jest taka uroczystość, że uroczystość, że wszyscy chłopcy muszą być dobrzy dla dziewczynek.
Kobiety mają święta. Siedem, pojechał na wojnę, został się jeden. 7 lat wojował, szabli nie wyjmował, szablę nagle biała, wojny nie widziała.
Krakowiak śpiewem, miał koników siedem, pojechał na wojnę, został mu się jeden. Powróciła wiosna wesoła, wszędzie jest zielono dookoła, a słoneczko świeci i raduje dzieci. Powróciła wiosna wesoła, wszędzie jest zielono dookoła, a słoneczko świeci.